Pamiętamy pierwszy krok do szczęścia: przyjmij siebie taką, jaką jesteś. Drugi krok do szczęścia: twórz ciepłe relacje z bliskimi ludźmi. Naucz się, że każdy człowiek chce czuć szczerość, akceptację i zrozumienie. Zbuduj wokół siebie krąg osób, z którymi jest ci ciepło i z którymi możesz być bez żadnych masek. Jak działać? Przeprowadź przynajmniej jedną szczerą rozmowę z kimś, kto tobie jest bardzo bliski. W tygodniu jedną. Okazuj troskę. Naucz się ludzi słuchać bez przerywania i bez krytyki. I zobaczysz, że koło ciebie pojawia się ciepło. Ciepło, które daje spokój, pokój i uczucie szczęścia. A co ty myślisz o 10 kroków do szczęścia? Jakie ty byś dał dobre rady, żeby być szczęśliwym? Napisz komentarz.